W dzisiejszym odcinku zero wklejania. Zobaczcie, co się dzieje. Bitcoin zaczyna zasuwać, ale to za sprawą newsów. Newsów, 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 newsów. Resztę powtórzcie sobie sami, ja tylko będę klikał, ok, więc rozumiemy się już za chwilę. Bla, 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 bla. Czyli cześć, ja nazywam się Maciek, to jest 321 Crypto. Zaczynamy. Wszystko, co powiem, jest tylko i wyłącznie moim zdaniem, nie powinno być traktowane jako porada inwestycyjna. Ponią zgłoście się do doradcy inwestycyjnego, czy finansowego, czy jak tam zwał, tak zwał, <clears throat> Górski, Kowalski. Tutaj nic nie jest naganiane, namawiane, jest to tylko w celach informacyjnych, ale. Zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy. Zobaczcie, Bitcoin wczoraj bardzo pięknie, według tego, co tutaj przewidzieliśmy sobie wczoraj, według życzeń, można powiedzieć, koncertu życzeń, pięknie, pięknie przełamał i myślałem, że ta konsolidacja będzie troszeczkę dłuższa, ale wypaliła bardziej do góry. Jednak. Zobaczcie, co Wam to przypomina, ten układ? Pum, pum, pum. Więc de facto jesteśmy na końcówce według tego, zobaczcie, tu mamy bardzo podobne, bardzo, bardzo podobny tutaj mamy układ, tak? Niższy, wyższy, tutaj ten środek, ten środek. I teraz zeszliśmy z tej fazy. Oj, momencik. O. I teraz zeszliśmy z tej fazy tutaj i zaczynamy iść do góry. I zaczynamy iść do góry. I teraz pytanie jest, czy to jest właśnie ten retest tutaj, co mamy od tej linii, o ten tutaj, i wtedy idziemy w konsolidacji, coś takiego. Więc faza Wyckoffa tutaj nadchodzi, co <laughs> bardzo, to jest tak ładnie zmanipulowane, że to już teraz już głowa mała, tak? No ale co tam, my tradujemy, patrzymy na analizy, patrzymy na różne rzeczy i wiele innych monet ma bardzo podobne układy. Na przykład tutaj mamy CTSI, Kratesi, bardzo podobny układ, też taki sam, zobaczcie, i teraz wyłamujemy się, piękna konsolidacja tutaj i czekamy na wyłamanie górą. Brzmi znajomo? Wszystko brzmi super znajomo, wszystko brzmi super znajomo, więc patrząc na ten układ, Bitcoin mógłby mieć właśnie tutaj tą konsolidację w tej chwili i wyłamanie do góry, ale pierw wyłamy te poszczególne kanały. Piękny kanał, jeśli chodzi o RSI, bardzo piękny, piękny. I teraz pytanie, czy na RSI zretestujemy jeszcze sobie tutaj drugi taki dołek. To jest takie pytanie, Zobaczymy, jeżeli jednak przebijemy ten szczyt i dojdziemy do tego, to już raczej będziemy iść tutaj w górę, co spowoduje, że cena też się tutaj odczepi, a tym samym pary dolarowe. Teraz jak ktoś traduje do Bitcoina, zobaczcie, Bitcoin, wszystkie monety bardzo ładnie reprezentują wzrost dominacji Bitcoina. Spójrzmy tutaj. Podsumuję tylko, zobaczcie. Mamy niższy dołek, mamy wyższy dołek, wyłamanie i lecimy do góry. To jest bardzo podobne, tylko to wyłączę. To jest bardzo podobne do... Ale to jest za mały jest zasięg. O, to jest bardzo podobne do tego układu. Spójrzcie. Mamy tutaj właśnie ten wyższy dołek, co tutaj też się znalazł. Znaczy wyższy dołek w niższym dołku. To jest wszystko, to jest niższy dołek, tak? Tutaj też jest niższy dołek. I być może teraz dominacja właśnie leci do góry, a później, tak jak tutaj to było, opadnie do dołu. Czyli tutaj gdzieś mniej więcej byśmy doszli nawet do takiego momentu, nie wiem, no 50 to, no nie wiem, może do, o tutaj do takiego momentu, a potem byśmy mogli opaść. I tutaj w tym opadaniu byłby właśnie wtedy taki jeszcze mikro alt season, tak? Alt season. Możemy sobie zobaczyć, ile to by trwało, taki wzrost trwałby 46 dni, no to byłoby raczej nici, jeśli chodzi o nasz tutaj miesiąc i wszystkie w nim wydarzenia, ale popatrzmy, popatrzmy, może jeszcze coś tutaj się ogarnie. Tym bardziej, że Ethereum, no taka to jest taka bear flaga, ale jednocześnie mamy taką konsolidację tutaj, więc dopóki nie wyłamiemy się dołem tej trendlinii, ja bym tutaj jeszcze nie patrzył. Też to jest to wszystko podobne właśnie do Wyckoffa, też mamy tutaj punkt, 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 środkowy, spadek i teraz jakby dobudówkę do góry, więc opadamy. To, co chcę dzisiaj pokazać, to to, że pokazane jest właśnie jaka jest ogólna narracja, gdzie my jesteśmy w ogóle, jak nas robią tutaj w wałkiszona, tak? I że system tradycyjny, jaki znamy, zmierza ku upadkowi. Więc pokażę jeszcze monety, które mogą coś tutaj zdziałać, bardzo dobrze się ruszają. Na przykład Celer ma, zobaczcie, jaki układ ma bardzo dobry Celer, to jest 4-godzinówka. Piękna tutaj konsolidacja. Spójrzcie, i wyłamanie tej konsolidacji do góry da Celerowi pierw dojście do 10 centów, czyli praktycznie razy powiedzmy no 3, ok, mniej więcej, jest 3,6, no tam 2,7, ok, ale później wyłamanie może dać mu dojść nawet bardzo, bardzo daleko, hen, hen do 16, 30 centów. Zobaczymy, jak to będzie. Sporo wydarzeń to jest. Wczoraj co pomyliłem się, tak mówiłem o kosie, pokazałem Chiliz, czy odwrotnie. Ludzie, to przecież to nie o to chodzi. Jeżeli pokazuję jakąś formację i czytacie i widzicie takie coś, to bierzcie to pod uwagę, że to jest to. Ja tutaj nie analizuję jednej monety, tylko analizuję ich, kurde, przynajmniej z 60 dziennie, więc to tak nie działa. Zobaczcie, KOS.
COS dzisiaj się wybił, tutaj już dawałem te stopy wcześniej i w tej chwili mamy 2 centy. Jeśli chodzi o to, spójrzcie, ja pokażę te monety w dniówce, ponieważ te wszystkie transakcje dopiero się zaczynają i te ruchy dopiero się zaczynają tutaj. To mogą być bardzo silne wybicia do 4 centów na przykład na kosie, tak? COTI jeden z faworytów, spójrzcie. COTI bardzo upadło. Tu jest, mamy range, trade tego range do range i tu w tym range'u, zobaczcie, mamy taką flagę. Ja to zoomuję, pokażę. I ta flaga zaczęła się wyłamywać. Tak, to też może być Wyckoff'a cykl akumulacji. I wtedy możemy mieć silny atak tutaj na górę, na 40 centów, czyli też 100%. Cartesi, też sporo wydarzeń, sporo wydarzeń, sporo wydarzeń. Bardzo ładnie tutaj ta formacja wybiega, bardzo ładnie. Zobaczcie w ogóle, jak energie są tutaj upakowane. Pięknie. Konsolidacje są tak mocne, tak mocne. Właściwie na COTI widzę najmocniejsze konsolidacje. Spójrzcie, jest tutaj po prostu powerhouse. Tak bym to powiedział. Jedynie ta czwórka mogłaby troszeczkę jeszcze na maksa się tu podnieść, pewnie tutaj gdzieś w górnej warstwie tego range'u, ale uważajcie. Wszystko to zaczęło się tutaj od daty, tak? Data pięknie poleciała i teraz taki ma stair stepping. Uważajmy, bo zobaczcie, trzeba było tylko troszeczkę tej energii i już jaki był ruch ogromny, tak? Data już jest wypłukana na dniówce. Ja bym osobiście tu poczekał na chwileczkę, aż zejdziemy i zrobimy coś podobnego, jak było tutaj, takie właśnie takie schodzenie i teraz tu też mamy coś takiego i po prostu zaobserwował kolejny poziom. Tutaj na równiutko na tym poziomie żeśmy zretestowali. Teraz zobaczymy, jaki tu jest kolejny poziom od tego. O, gdzieś tutaj na 0,50 postawię i zobaczymy, czy zejdziemy do tego poziomu i będziemy mieć też taki właśnie round. O, to jeszcze jeden postawię w razie czego. Czy będziemy mieć właśnie taki właśnie tutaj round. Zaraz zobaczymy, czy tak mniej więcej się pokrywają. O, teraz właściwie ten poziom tutaj 30 się tutaj pokrywa z tym, to o to chodzi akurat, to jest akurat tylko informacyjnie, ponieważ są to opory w górę, także cena pierw musi się odbić. Ale jakieś umowne poziomy mogą tutaj być, no więc zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Data bardzo pokazała, więc nie traćcie ją z radaru. Kolejną monetą, która bardzo dużo pokazywała, jest DOG. No i DOG tutaj próbuje się włamywać w podobnym stylu jak Data na samym początku. Uważajcie, może to być bardzo silne włamanie. DOG na dniówce też ma energię i na tygodniówce ma ogromne pokłady energii. O to chodzi, że DOG podczas tych spadków Bitcoina i wzrostów cały czas on szedł do góry, on tam się nie obawiał się. Zobaczcie, jakie to jest kupowanie. Ktoś tutaj silny bardzo kupował. Było kupowanie i sprzedaż, kupowanie i sprzedaż. Więc miejcie tego doka tutaj na radarze, ta 87 właściwie w tym miejscu tutaj, żeby on, nie wiem, pokazał, czy będzie kolejna świeca na górze, czy po prostu jeszcze nadal będziemy tutaj będziemy mieć tutaj retest jakiś, tutaj postawię sobie jeszcze alarm jeden. Spokojnie, spokojnie, Andrzeju, nic się nie stało. Także, no i tutaj jeszcze Storm mamy.
Storm bardzo ładnie wychodzi, zobaczcie, bardzo ładnie wychodzi. Piękny retest Stormu, też dużo energii, zobaczcie, one wszystkie są przypakowane, wszystkie są przypakowane, zobaczcie. Energia na Stormie bardzo wzrasta na dniówce. Jakby szykowało się tutaj coś tutaj poważnego. Chcę powiedzieć, że żeby powróciły te coiny do sprzed spadków, to wszystkie mają tutaj mniej więcej po jakieś 150, 200, 300, 400%. Ale jeden coin, który właśnie teraz opada, T-Fuel, okay, nie dajmy mu ochłonąć, dajmy mu ochłonąć. Prawdopodobnie to jeszcze nie jest koniec. To będzie retest tego poziomu, gdzie teraz jesteśmy, lub tego poziomu tutaj. Zaraz pokażę, to jest poziom na 48 centów, uważajmy. Lub może to być nawet 52, który z nich, zobaczymy to zaokrąglenie. Bardzo silnie on reagował, ale najwięcej do odrobienia i najwięcej takiej tutaj rzeczy ma w sumie Wing. Świetna konsolidacja w tej chwili, bardzo dużo energii na każdej tutaj osi i odrobienie byłoby na 200%, a przebicie tego dalej mogłoby pójść jeszcze wyżej, tak? Czyli tutaj, no, ja posiadam w tej chwili Wing, Storm, Doc i Kratesi. I miałem Seller, ale no niestety musiałem się zdecydować na coś. O to chodzi, że nie chcę rozdrabniać na wiele małych walut, tak? Powiedzmy na 6 walut, które mógłbym obstawić. Zdecydowałem się, że obstawię po prostu na 4, a potem jeżeli które z nich wypali, tak, bardzo mocno i się na razie już wypłuczę z ruchu, to po prostu dodam jej zawartość na te 3 lub na przykład na 2 lub na jedną monetę. Taką sobie strategię obrałem, żeby zmaksymalizować to. Ktoś powie, no tak, można obstawić na jedną monetę i liczyć na te wzrosty, co mówię, ale co jeżeli ta moneta ominie ten, jak Winga na przykład już ominął raz cykl, tak? No właśnie, jeszcze Troy też jest całkiem nieźle stoi, także jest tutaj sporo. Sporo, sporo, sporo. Uważajcie też na Unicly. Już powtarzam o tym od nie wiem ile, ale dzisiaj miała okazać się roadmapa gdzieś tutaj. Zaraz zobaczymy, czy jest roadmapa. Troy Interface and Assets, też uważajcie. Roadmapa, roadmapa, zaraz zobaczymy. Unique, nie wiem, czy takie coś Unicly. A dzisiaj rozmawiałem właśnie z jednym, nie ma jeszcze, z nie wiem, właścicielem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. <laughs> Rozmawiałem z drużyną, powiem tak, i no, ciekawe rzeczy tam nadchodzą, ciekawe rzeczy tam nadchodzą. Ciekawe, więc tutaj co to wykukałem, w tym miejscu jakaś konsolidacja taka, ktoś coś tutaj zaczął brać całkiem ładnie, tu na dniówce widać. W tym miejscu to zazwyczaj ktoś się przygotowuje na jakieś grube pasmo jakichś newsów. Grube pasmo newsów, więc uważajcie, ten Golden Cross tutaj może zostać przecięty wcześniej. Pamiętajcie, one są wcześniej, ta cena, znaczy Golden Cross zanim się przetnie, cena wystrzeli wcześniej, ok? Tak jest bardzo często ostatnio. Tak jest bardzo często ostatnio. Boty są ustawione, żeby być przed, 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 przed. Tak jak tutaj Cena zareagowała wcześniej na Dead Cross. I zobaczcie, dzisiaj rano mówiłem o tym na update'ach. Ładnie ten set się zregenerował, ładny setup i tutaj teraz jeszcze taka mała konsolidacja, wydaje mi się, że będzie zakręcał z powrotem, bo newsów jest ogromna maść, ogromna maść jest newsów, jeśli chodzi o Tenset. Ma bardzo dużo, bardzo dużo newsów, mnóstwo newsów. I zaraz Tenset. Mnóstwo, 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 mnóstwo newsów, jeśli chodzi o Tenset. Więc zaraz, o. Więc gdzie to? Nie, Tenset się uruchomił w ogóle. Top 10 coins. Top 10 coins, co ja robię? Tenset. Tenset. Proszę bardzo. Tu June, June, o, proszę bardzo, June. Pięknie, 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 pięknie. Przez cały rok w sumie są newsy. Zobaczcie, September, September, kolejne. Piękne, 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 więc uważajmy, uważajmy. Uważajmy jeszcze szybko. Sprawdzimy tutaj baskiecik. Też dobrze, też dobrze, tylko na round mi się nie podoba. Musimy wyjść powyżej 39, 40 centów, 40 centów i będzie wtedy git. Też są wydarzenia i ten CEX listing, Central Exchange będzie jednym z nich. SK. Momencik. SK też zakręca bardzo ładnie. Zobaczcie, jaka konsolidacja. Coś mi się zdaje, że jakiś będzie tutaj news nadchodził. Coś usłyszymy i będzie też właśnie tutaj wzrost potencjalny, nawet tutaj dojście do właśnie do tych high, czyli do jakieś 50-80%. 50-80% wzrostu. Tutaj z newsów właśnie, tu już pokazywałem to. Jeszcze, zobaczcie, Bitcoin legalnym środkiem płatniczym w pierwszym kraju na świecie, czyli nawet na TVN zaczęli pokazywać to, co już my wiemy, że <clears throat> Paragwaj, Salwador i tam inne kraje. Teraz właśnie też news, super news o Indii, mówi, że no, jest akceptacja, jest akceptacja, tak, jest akceptacja tutaj, więc no uważajmy, bo robi się naprawdę ciekawie. Video on, audio off. Szybko jeszcze tylko przelecimy to złoto. Wyłączę tylko to wszystko. Ładna konsolidacja. Moglibyśmy sobie tutaj z price box zrobić taki. Proszę bardzo. Zawsze jak nie wiecie, co się robi, zróbcie takie coś. Od tutaj szczytu do najniższego tutaj dołka w ostatniej tutaj dekadzie i zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Jeżeli cena będzie opuszczała ten range, to raczej będzie tutaj spadała, nie, no wtedy należy shortować, a nie brać coś tutaj na longi. Longi, delongi. Srebro o wiele w lepszej konsolidacji, o wiele w lepszej konsolidacji. Też podobnie price box. Tutaj silnie, uważajcie, silnie srebro. Srebro silnie, platyna. Jest tutaj jakaś dywergencja platyny? Na razie nie widzę jeszcze. Pallad nie bardzo. Takie strzały dolne to nie ten. Jeszcze nie. Cena musi wyjść dopiero powyżej 2870, żeby coś było.
Miedź podobnie, tylko że tutaj można sobie narysować właśnie, no nie wiem, albo trójkąt, albo kanał i obserwować po prostu wyłamanie. O, akurat mamy coś takiego tutaj, więc ja tutaj na razie to z tego C. I to jest poziom, więc wygląda na trójkąt. Takie trochę bearish jest to. Ja bym poczekał, aż cena niech wyjdzie z tej formacji. Niech wyjdzie. I jeszcze byśmy tylko zrobili SPX dzisiaj szybko. No SPX, nie wierzę, nie wierzę, ale cena, zobaczcie, jak zaczęła konsolidować z dnia na dzień. Czyli SPX nie zamierza wychodzić w ogóle do dołu. Nie zamierza. Bardziej będzie szedł. Czyli te wiadomości, które dzisiaj teraz podaję, no jakby pasują do tej narracji, że jak wysoko jeszcze będzie mógł iść, ta cała giełda będzie mogła iść. Nie wiem ile jeszcze, jedna świeca, dwie świece, jeszcze miesiąc i potem będzie crash. <laughs> Ciężko, ciężko to stwierdzić, ciężko to stwierdzić. Fear and Greed 20. Tak jak mówię, wyrywamy się z tego dołka tutaj, wyrywamy się. Zobaczcie, tutaj też był dołek, który tak przechodził trochę do góry. Tutaj, zobaczcie, idealnie. Mieliśmy jeden punkt. Jak już tylko wyżej wyjdziemy powyżej 20. Gdzie to jest? Powyżej. No weźmy ten rok tutaj. Jak wyjdziemy powyżej 24, nie, teraz jest 24, o, powyżej 27, to raczej będzie nasz reversal i będziemy tutaj szybko pompować w górę. Popularne searche: XRP, Algorand, Shibu, Bitcoin, Doge, Cumrocket, <laughs> Kusama, Cardano. Cardano w ogóle jakby się nie pojawia. Zobaczmy tutaj. Cardano, zobaczcie, bardzo bearish, czyli bardzo dobre do tutaj, wiadomo, odwrotności kupowania, tak? Odwrotności sprzedawania na tym. Token View, Grayscale nadal nic nie sprzedaje w porównaniu z tym, co posiada te holdingi całe, zobaczcie, więc tutaj bym się nie obawiał za bardzo. Mało tego, ich premium rate zaczyna rosnąć, czyli zaczyna być po prostu się dziać coś tam u nich na rynku. Zawsze jak rośnie, to znaczy, że cena bitcoina będzie rosła do góry. Znaczy tak przynajmniej rosła do góry. Bitcoin Treasuries, MicroStrategy, zobaczcie, już jest inna forma, z prostej stronki zrobiło się tutaj. Countries and Governments, Bułgaria, Ukraina. Na przykład Bułgarię to bym tutaj tak nie brał pod uwagę, bo oni od tych hakerów, co tam wzięli sporo właśnie tego wszystkiego. Private Companies, Block One, ETFs, bla, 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 pełno, pełno, pełno. Pięknie. Wszyscy biorą bitcoina, wszyscy biorą bitcoina, a nam mówią, że no, niestety źle, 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 nie, nie, nie bierz, nie bierz, nie bierz. Aave nadal tutaj w natarciu. Curve tak podskoczył, ponieważ jest Curve to Release, multi-chain i Curve zaczął właśnie iść do góry, dlatego miał większą kapitalizację. No i zaczyna się. Salvador, prezydent chce właśnie zbudować Volcano Powered Crypto Mines, czyli tak jak mówiłem, będą wykorzystywać naturalne złoża, będą w różnych. Jeżeli Chiny, tutaj mamy Chiny, banują krypto, Chiny wymagają od górników Bitcoin zakończenia działalności. Jeżeli banują, czekamy tylko na Czekamy tylko na sygnał, kiedy Chiny otworzą solar powered miners, albo jakoś tam, nie wiem, water powered miners, albo chug wie, coś tam, nie wiem, Chinese rice power miners, cokolwiek, że będzie naturalne i wtedy dopiero wątpię, żeby Chiny tak odpuściły. To jest po prostu tylko tutaj. No i proszę bardzo, po Salwadorze India też być może zaklasyfikuje Bitcoina jako asset class, czyli żadnych banach nie mamy tutaj, żadnych banach nie mamy tutaj do gadania. I podobnie jest podobnie jest tutaj z tym Salwador, tak? I tam potem Paragwaj chyba, inne. A Salwador pierwszy zrobił legal tender, czyli będzie można normalnie płacić, tak, w Salwadorze. Są to biedne kraje, więc tak akurat nie bierzcie tego tak do siebie, bo one się chwytają wszystkiego, co można, tak? Tutaj akurat mówią, że dolar traci, że drukują, no to w narrację się tam wstrzeliwują, ale wiecie, nie traćcie gardy, nie traćcie gardy, okej? Tak, żebyście nie pohypowali się, bo tam na Twitterze z tego co widzę, to już niektórzy to już, nie wiem, no, kum gacie i wszystko, tak? Więc Chiny, co ja mówię, Indie, pierw mówiły, że banują, tak, a teraz, że będzie jako legal asset. No to widać tylko, że manipulują nami po prostu. Zawsze musimy patrzeć, co oni robią, a nie co gadają. Pamiętajcie, treści w YouTubie, treści w Twitterze, treści gdzieś tam, nie wiem, na plakacie obok waszego domu, są to treści widoczne dla tłumu. Ten tłum będzie powodował, że będzie szedł w jakąś stronę. Tylko wasza percepcja i wasze zatrzymanie, tak zwany contrarian, czyli drewno poprzeczne, spowoduje, że wy będziecie wygranymi tego rynku. Dzisiaj zrobiłem taką sondę, w której wyszło, że 50% ludzi czuje się sfrustrowanych. Czyli emocje biorą w 50% ludzi na Telegramie. Tam jest prawie 25 tysięcy ludzi, okay? I połowa z nich, akurat w głosowaniu nie, w głosowaniu wzięło bardzo mało osób, ale no tak po prostu na przekrój patrzę, było, że prawie 50% jest sfrustrowanych, czyli można założyć, że ta 50 straci po prostu to sama. Straci. Będą tradowali pod Twittera, pod wydarzenia, pod tutaj, czy pod wydarzenia, pod jakiś event, to nie sprzedawać, a cena poszła do góry, tak? I to są takie. Jeżeli nie uczycie się wykresów, jeżeli nie zaglądacie do szybkiego startu, który jest darmowy, darmowy w zakładce playlisty, polegniecie, polegniecie. Trzeba się uczyć, trzeba się uczyć. Pamiętajcie. Dużo też ludzi teraz pyta się na temat stablecoinów w takich czasach. Przygotujcie się, bo na przykład jak tego Swissborga pokazuję, tam mam lokatę zrobioną na parę tysięcy jako testowa, na razie bez problemu, wszystko śmiga, czyli oszczędności, dojść do tego, że ludzie oszczędności będą transportowali na takie właśnie platformy i tam oddawali na procenty, tam jest od 10 do 15%, więc zobaczymy zaraz, co za alarm. DOC zaczyna iść do góry.
Proszę bardzo, dok się wyłamuje. Bardzo pięknie. I lecimy pompowanką, tak. Także pamiętajcie, większość setupów na Binance do kupowania, ja na przykład używam Swissborg, tak, tym bardziej, że właśnie USDC można tam stabować, czyli stablecoina dolarowego można normalnie stakeować. Zobaczycie, jak tylko będzie jakiś poważniejszy bear market, wszyscy będą uciekać do tych platform. Wszyscy będą trzymać tam. Wszyscy, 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 wszyscy. Wszyscy. Dobra. Nie kumam, o co chodzi. Zatwierdzenie, a jeszcze właśnie ETF, który teraz się tutaj zbliża, zatwierdzenie, będzie właśnie początkiem z nowego hype'u. Czyli zobaczcie, mamy tak, mamy przekładanie się różnych firm różnych państw na tender. Mamy zatwierdzanie legal różnych vehicle assets jako bitcoina w różnych krajach, tak? Mamy ETF, który nadchodzi, tak? I mamy ogólnie spieprzoną narrację, która mówi nam, żebyśmy sprzedawali. Mamy trzy plusy, ok, kontra tutaj po tej stronie FUD, jeden plus. Powodzenia. I jeszcze mamy dodać trzeba tutaj do plusu, że mamy ten orkiestrowane wszystko jako akumulację Wyckoffa. <laughs> I ten, tutaj Chiny, to już mówiłem o tym. Zobaczcie, Tajwan, to może być dobre. Taiwan stock crash shows world danger. Zobaczcie, wcześniej mieliśmy ten upadek tam bodajże tam w marcu, tak? Czy w lutym tego funduszu inwestycyjnego, który się lewarował i po prostu odpadł, tak? Fundusz hedgingowy. Teraz mówi się tutaj o giełdzie. Pamiętajcie, pamiętajcie, te wszystkie pieniądze, które są tutaj, wszystkie pieniądze, derywatywy, global debt, wszystko, ok? Tutaj wealth i tutaj mamy derivatives, ok, derywatywy. Ta cała kasa, to jest wszystko derywatywy, to jest 500 coś tam jest trylionów, tak? Nie, jeden kwadrylion, <laughs> jeden kwadrylion. Ta kasa musi gdzieś pójść. Jeżeli to po prostu oni pozwolą temu upaść, to się przygotujcie, bo to nieważne, że będziemy mieć złoto, srebro, ten. Najważniejsze, że będą kule w AK-47 i ten, i ktoś, kto będzie produkował dla was jedzenie. To będą najważniejsze rzeczy. Więc jeżeli ten system jest już na gruncie upadku, ponieważ jest przelewarowany, nie wiadomo, co się dzieje, nie wiadomo, co gdzie jest, tak? SP500, widzieliście SP500, prawda? Widzieliście już ile może iść do góry, ile może iść do góry. Pierdyknie wreszcie, tak? Te pieniądze nie stracą się. One zmienią tylko właściciela. A nowym właścicielem jest strefa tutaj właśnie krypto częściowo, chociaż Bitcoin jeszcze się nie rozpędził i nie wiem, czy będzie to przejście w Bitcoina, który wtedy poleci, ale jedno tutaj mówię, bańka bitcoinowa jak pęknie, to będzie bańka wszystkiego. Wtedy będzie po prostu jeden wielki tutaj szał. Dlatego część ludzi kupuje spółki chińskie, część ludzi kupuje spółki z prawdziwymi assetami, tak? I ten, nie technologiczne, a na przykład te, które tam coś produkują, tak? No i tak się zaczynają chronić. I prawdopodobnie rozszerzanie swojej wiedzy, swojego biznesu będzie na tym najlepiej, bo później od złota, od srebra będzie mnóstwo, mnóstwo różnych podatków, od krypto, tu, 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 wszędzie pełno i ten.
No i po prostu będą opodatkowane, a wasze biznesy będą musiały iść, bo ktoś będzie musiał zarabiać, tak? Proszę bardzo, banki. Nadchodzi największa fala zamykania oddziałów. To jest przejście w nowy etap cyfrowy, w nowy etap cyfrowy. Proszę bardzo, w nowy etap cyfrowy. Tutaj będzie nowy typ podatnika, jest to konieczne, premium. O to chodzi, że podatnik bezgotówkowy, gdzie to jest? Transakcji silver, odłączenia, gdzie to jest? Można będzie, gdzie to było? Dodatkowo podatnik bezgotówkowy na poziomie gold będzie otrzymywać zwrot VAT w 15 dni. <laughs> I tutaj, czyli jest tutaj było powiedziane, że na każde, o tutaj właśnie jest, podkreślił, że oznacza to możliwość odliczenia od podatku 2 zł za każde 1 zł, czyli maksymalne kredytowe tutaj Eldorado będzie szło. Chcą oni to zrobić, żebyście po prostu używali bezgotówkowych terminali, już w ogóle pozbyli się kasy, czyli będzie to super, tak jak tu mówią. Bez znaczenia jest też możliwość łatwego śledzenia transakcji bezgotówkowych, czemu fiskus może sprawniej upominać się o swoje należności i wykrywać anomalne zachowanie przepływy. Prości księgowi odlecą. Proste biznesy będą tylko i wyłącznie tam rozliczane. Nie będziecie mogli zapłacić komuś, jak ktoś wam, nie wiem, przykręci satelitę, bo od razu będzie musiał zgłosić to jako działalność, tak? Nie będziecie mogli robić wiele rzeczy. Wszystko o was będzie wiadomo. I pamiętajcie, jeżeli zrobicie coś nie tak, wstajecie rano, a wasze konto jest zablokowane. I bez tego nie kupicie już niczego. Zero, bo nie będzie gotówki. Ok, bo nie będzie gotówki. Ktoś powie, że będzie płacił srebrem. Ja powiem tak, ilu tych ludzi srebrnych będzie? Nie wiem, czy ktoś będzie kupował od was te srebro wtedy, bo wtedy będziecie musieli się rozliczać, a wasze konto będzie musiało być zasilane. Więc jeżeli wam zablokują, sprzedacie srebro jakiegoś złotnika, to gdzie on wam wypłaci kasę i w czym? I tutaj wchodzi DeFi. Więc się przygotujcie, bo nadchodzi ten clash tych dwóch światów. Tym bardziej, że ceny materiałów szaleją. Pamiętajcie, jeżeli kupujecie dom w budowie lub osiedle, lub dom gdzieś tam, gdzie budują, prawdopodobnie nie zostanie on ukończony, ponieważ jest tyle, tyle, tyle cen do góry poszło, że ceny kredytów po prostu, ceny mieszkania realne do wykończenia dla dewelopera już są poza jego zasięgiem. Więc uważajcie. Także boom! 23 minut wiadomości. Trzymajcie się!